Siemano ludziska, z tej strony Kirito i witam was na kolejnym materiale z Pokemon Ultra Moon e Randomizer Nuzlocke. No niestety nasz Espeonik okazał się nielegalny, zresztą zauważyliście pewnie na layoutie w poprzednim materiale. Straciliśmy przez to też możliwość złapania Pokemona na drodze numer pięć, o tutaj. Ze względów yy, takich, że po prostu myślałem, że byliśmy na tej drodze, a się okazało, że na niej nie byliśmy i poszedłem w złą stronę, bo Route pięć jest dalej niż Route osiem, to jest śmieszne. Więc nie możemy tu już nic złapać, chyba. Zresztą chyba tutaj też byliśmy. Tak, tutaj też byliśmy. Czyli co ja teraz mam zrobić? Gdzie, gdzie ja mam się teraz udać, drodzy widzowie? Bo w sumie to nie wiem. Hmm. Drogi Charizardzie, czy ty mi pokażesz, gdzie ja mam się udać? Tu się mam udać. Pikachu Valley. Tu jeszcze na pewno nie byliśmy. Tutaj. Tu jest... Tu się musimy udać. Dobra. To jest wygodne akurat, że zaznacza tak na mapie. Tu mamy ten totem, ale czy opłaca mi się te totemy, y, pikety zbierać? Hmm. Dobra. Chodźmy tutaj do naszej Lili. Co ja mam tu wejść? Najpierw sobie to wezmę. Teoretycznie muszę wejść na górę. Jeżeli jakiegoś statycznego Pokemona ominąłem, to możecie mi napisać w komentarzu. I wydawało mi się, że tu można Zygarde kos-, y, zbierać, ale nie widziałem nic takiego. A, nie pokazałem wam w ogóle Pokemonów, ale tam się zmieniło tak, że zamiast y, tego nielegalnego Espeona dałem y, Wąsza. Więc y, Seviper jest na razie z nami, żeby troszeczkę podtrenował, bo wiem, że przydadzą nam się poki.
Mm, gdzie ona jest? Y ona gdzieś tu była. I za nią był ten, ten medalion. Ten... A, myślałem, że dasz mi, bo w y, Pokemonach Y można było tak startera zdobyć. Od profesora, walcząc z nim. Z Kanto. Mogę już iść? Dobra. A, muszę iść tutaj w dół, dobra. O! Tunel Z, y, tunel y, czasoprzestrzenny się pojawił. A w ogóle w tym tunelu y, chyba złapiemy tylko pierwszego Pokemona. Nie będziemy łapać nie wiadomo ilu. Czy to jest nowa... Nie byliśmy w tunelu Digletów. Absol. Static wszedł, super. Hmm. Może Hot Voice? Nie powinien go zabić. Super, paraliż wszedł. Lazar chyba nie chciał Absola w teamie. Nie chce Lira. Olivia. Druddigon. Chwilowo nie chcę walczyć. Mam jakieś repele, coś w ten deseń? Chyba nie. Seedot. Flame Charge.
Venipede. To myślę, że Flame Charge wystarczy. U D dwudziesty level, super, niedługo będzie mógł sam też walczyć. No nie wiem, idziemy dalej. Seaking. Według Pokedexu, jak ewoluuje z Goldina, to traci możliwość ataku rogiem. Ale przecież kurde tutaj ma dopiero róg jako Seaking. O! Alwisek versus Alwisek. Ciekawe. Hyper Potion, bardzo mi miło. Chodźmy tędy. Jak ja kocham chodzenie po jaskiniach. Tangela. No to Tangela to, to się dobrze może czuć w jaskiniach, chyba że Terakata spotka. Ojejku. Team School. How, a ty mi po co? Staryu i Crabbing. Hmm. Luna to... Yy... Ogólnie może Seven. Wiem, że Staryu może być problematyczna dla Sevena, ale... Oczywiście, że zostałem sparaliżowany. Ale może Thunder Punch na Staryu, żeby się go pozbyć. Jak taktycznie. Albo nie ma innego ataku. Mm. Hydro Vortex na Karpingu może się uda. Chociaż paraliż może być problematyczny. Tak jak myślałem. Ale któryś trafi. I Lunatone pada. A my sobie użyjemy Hydro Vortexa.
Tentacruel jest dość pro, yy, dobrym Pokemonem. A ten jeszcze zna roślinne ataki. <coughs> Water Pulse. No i myślę, że po karbinku. Alwisek trzydziesty pierwszy level, wąż dwudziesty, super. Max Ether, super. Wiem, jak działa, nie musisz mi tego mówić. Chciałem wyjść tylko, proszę. No tak, musi Intimidate zadziałać, tu wiadomo. Ło, Extreme Speed. Jeszcze szybszy od Quick Attacku. Road dziewięć, drodzy widzowie. Tutaj jakiś locker, detektyw. Przynajmniej wygląda jak detektyw. Możecie mnie napis- mi napisać w komentarzu. Thunderstone, to jak będziemy mieli Pokemona, który ewoluuje w taki sposób. Panie policjancie, muszę z panem zawalczyć, tak? Nie ma innej opcji. I nawet ma lizaka. Shiny! W sumie Krabl-, Crow, Crablera nie widziałem Shiny nigdy, ale ładny. Yy. O, ładuje się, spoko. Quick attack. Ale ładny jest, naprawdę. Road dziewięć, czy są tutaj jakieś... Tutaj jest Ma- Memoria Hill. Czy ja tu mogę złapać jakiegoś Pokemona? Mogę. Teoretycznie, jak się dostanę... Tu. Pokemonem na Memoria Hill. Dynamo. O Jezu, nie to chciałem. Jeszcze nie wpadł. <laughs> Hmm, użyjmy Pokebola. Od dzisiaj nazywasz się Przekąska. No tak, przez ścianę mnie zobaczył. Haxorus. Hmm. Haxorus może być problematycznym Pokemonem. Zanieś do pokoiku i sprzątaj. Wake up Slap. Hmm. Może Z-Power. Będzie szybciej. Niestety nie mam nic ani smoczego, ani lodowego z tego co pamiętam. No i myślę, że Quick Attack dokończy. O, przedmiot leczący. Ciekawe. Hmm. Hmm. Może weźmy Sevena. Dobra. Wake Up Slap jest dobrym, jeśli ten y, Pokémon śpi. To to na pewno. Super Sonic, oczywiście. No musi mieć wszystko, co... Willow... Nie wiem. Nawalam wszystkim. O, kolejny Super Sonic, super. Nie uderz się, proszę. Seven, proszę, nie. O, oczywiście Burn jeszcze, zmniejszenie ataku fizycznego. Nie, no to będzie trwało wieki. Yy, może dajmy Lazara. Lazar sobie, myślę, poradzi. Wake Up Slap. Myślę, że Crab Hammer. Mm, Lick.
Dziękuję. Mówiłem, że Lazar sobie poradzi. Matchshot. Czy ja chcę Matchshota? Może zamiast Thundershocka. Na pewno wąszowi trzeba będzie zmienić moveset. I mamy ewolucję, widzowie! Lazar właśnie osiągnął jako Ampharos szczyt swojej potęgi. Więc w sumie dziadkowi powinienem podziękować. Aczkolwiek dorobił mi troszeczkę do montażu. Mogę tu na Route dziewięć połowić. Co to będzie? Co to będzie? jedenasty level, ale za... Idź Pokeball! A liczyłem, że się złapie. Absorb, spoko, Absorb niewiele nam zrobi. Proszę nie. Nasz... Oj. Dobra. Niechcący zaatakowałem. Rzućmy Pokebola. Mam mało H P, to jest niebezpieczne. Ale siedzi, dobra. Gastly'ego zazwyczaj na... wiem, jak nazywałem i tak pewnie go nazwę. Chociaż on wolałby być Crobatem, ale... Czy ja chcę? Nie, nie. Chociaż... A zamiast wąsza. Niech sobie chilluje w tle i expi. Teraz ja poproszę, chcę się tu dostać do centrum Pokémon. Więc drodzy widzowie, dzisiaj dwa nowe Pokémony. Nosepass i Delibird. No i docierając tutaj zakończymy na dzisiaj ten materiał. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Trochę walki było. Nasze Pokémony się troszeczkę pozmieniały. Ale ja dziękuję wam za oglądanie. Cześć, czołem. Na razie i hej.